A więc siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku mamy hardcora. Dobra, czekajcie. Dobra, to jest już piąty dzień. Tak, w pierwszym dniu znalazłem piramidę i znalazłem trzy żelazne zbroje, jedną diaksową, nie, dwie diaksowe, dziewięć T N T, emerald i te dwie książki, ostrość pięć i pogromcą nie, nieumarłych cztery. Plus znalazłem wioskę i dzwon, trzydzieści osiem snopów siana i zrobiłem dużo chlebka, tutaj macie. Jeszcze trzydzieści osiem brzozowych pniów, wiadro z lawą, kaktus, łóżko też z wioski, węgiel to skopałem już w trzecim dniu, złożę to w czwartym, ale ja już idę spać, widzowie. Dobra, i teraz będę miał zamiar znaleźć jakieś super miejsce i zbudować domek. No i widzowie, zostawcie suba z dzwonem i łapkę w górę. Jak oczywiście. A, więcej tych pniów trzeba. Stak. Ja chcę stak. Dobra, jak widzicie, mam już stak brzozowych pniów. Czy jakoś tam. Aj. A. Aj, moje żelazko. Właśnie, jeszcze spróbuję je przetopić. W dzisiejszym odcinku zrobimy secik. Jeśli mi się to oczywiście uda. Nie, nie uda. Dobra, to chodź, zrobimy trochę seta. A, i jeszcze mam tutaj z-, chyba znacznik, ale chyba go wyrzuciłem. Tak, wyrzuciłem. Dobra. Więc tak, mam już dwie sztabki żelaza. Tutaj się nam poprzepala. Ja mam zamiar gdzieś tutaj zrobić domek ładny, jakiś taki skromnuś, skromny. Dobra, to zobaczymy coś na drzewko, jak niszczy się. Dobra. Więc ja będę miał niedługo zamiar coś zenchantować. Nie wiem co. Dobra, może tu zbuduję. Albo nie. Dokładnie ja nie wiem gdzie. O, na tej górce, dobra. Widzicie, tu będzie domek.
Czekajcie, będę musiał skraftować kilof. Mam... Za... Czekaj. Gdzie, widzowie? Patycki kilof leci w naszą łapę. Chodź, kilofie. No więc widzowie, jak będziecie chcieli odcinki, nie wiem, z innymi osobami, no to zostawcie suba i piszcie w komentarzach. Dobra, kraftujemy napierśnik. Aj, dobra, nam nie starczy. No teraz starczy. Jeszcze buty skraftujemy, a... Nie no. Nie no, będzie nam trochę jeszcze brakować. Dobra, buty skraftujemy, bo hełm szybciej pada. <clears throat> Szybciej! To jeszcze będziemy musieli trzy żelaza zdobyć. Jest. No i mamy żelazne buciki. Dobra. <clears throat> Szybciej! Oj, coś to... A, to się zbagowało coś. Dobra, zjem chlebek. Hmm, no i co tu zabrać? Emerald idzie tu. No i budujemy domek. Dobra, widzowie. Tutaj budujemy coś. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Ała. Hmm, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzy, cztery. No więc dobra, tam już trochę jest zrobione. No więc dobra, widzowie. Yy, więc się szykujcie, bo będzie mocno w te wakacje. Bo będzie speedrun, nie wiem dokładnie kiedy, ale będzie jeden łowca. A ten, kto przegra, stawia lody. No fajnie będzie, co? I jeszcze będzie jeden odcinek z... Kim to miało być? Z jedną osobą z, z Discorda, moim kolegą. Więc też będzie fajnie. Więc radzę oglądać filmiki.
No więc... Pa, pa. Ale jeszcze uzupełnię pasek głodu. No więc krowo.